To od ciebie zależy, jak zakończy się ta historia.
Pozostań na miejscu. Zabezpiecz je. Wezwij pomoc. Od Twojej reakcji zależy dalsze zdrowie i życie osób uczestniczących w zdarzeniu.
Halo, proszę pana. Ja chciałam zgłosić wypadek drogowy.
Dostęp do poszkodowanego zajmuje nam od kilku do kilkunastu minut. To od Ciebie zależy, jak szybko będziemy na miejscu zdarzenia i podejmiemy odpowiednie działania w celu ratowania jego życia i zdrowia.
Zazwyczaj pierwszą osobą na miejscu zdarzenia jest osoba postronna. Od prawidłowej reakcji zależy naprawdę bardzo dużo. Jeżeli prawidłowo zareagujesz, wezwiesz odpowiednie służby na miejsce, dobrze je zlokalizujesz, jak i udzielisz pomocy osobie poszkodowanej, ona tak naprawdę może zawdzięczać ci to, że wróci do pełni zdrowia lub po prostu przeżyje.
Pani była świadkiem?
Jak podbiegłam do tego samochodu, to już był pusty. Tam był poszkodowany pan. Nie dało się otworzyć drzwi.
Żyję dzięki szybkiej reakcji innego kierującego.
Cześć, nazywam się Bartosz Ostałowski, jestem jedynym profesjonalnym kierowcą sportowym na świecie, który prowadzi samochód stopu. Około 16 lat temu miałem wypadek komunikacyjny. Niestety wyjechał mi samochód, jechałem swoim motocyklem. W wyniku tego zdarzenia wpadłem na barierkę i straciłem ręce. Co gorsze, kierowca, który wymusił mi pierwszeństwo, nie został na miejscu, tylko odjechał. Gdyby został i udzielił mi pierwszej pomocy, może też ta historia zakończyłaby się trochę inaczej.
A gdyby ta sytuacja spotkała ciebie, jak byś postąpił? Wezwanie służb jest już udzieleniem pomocy.